Dzisiejszym filmiku przepis, jak zrobić kurczaka KFC w domu. Jest to bardzo prosty przepis, ale przepyszny i cała rodzina będzie się zajadać nim. Więc zaczynamy.
Ok, pokażę Wam wszystkie składniki, jak zrobić przepysznego kurczaka KFC. Palce lizać. Ale oczywiście zrobimy też frytki domowej roboty. Potrzebne nam kartofelki, najlepiej jakiejś żółtej, dobrej jakości. Brytwaneczkę rozgrzewamy piekarnik na 200. Ugotujemy je przez 10 minut, pokroimy we frytki, podłużne paski wrzucimy do piekarnika i dodamy trochę może oliwy z oliwek. I będą frytki domowej roboty gotowe i zabieramy się za naszego kurczaka. Kartofle obrane, teraz pokroimy je i tak wyglądają nasze frytki. Ok, na naszego kurczaka będziemy potrzebować oczywiście naszego kurczaka, najlepiej takie filety, jak tutaj widzicie. Tutaj mamy ile? Jakieś 570 gram. Także pyszny, chrupiący kurczaczek będzie za chwilkę. Będziemy potrzebować też 3 jajka średniej wielkości, proszek do pieczenia i będziemy potrzebować sól, pieprz oczywiście. Najlepiej ja używam taką właśnie himalajską, różową, słodka papryka, czosnek i przyprawa do kurczaka. Będziemy też potrzebować cayenne pepper, czyli ten ostry dosyć pieprz, 3 jajka, zwykła mąka i 100 ml mleka, zwykłego oczywiście też, i olej do smażenia, ja używam kujawski. Kurczaczka jak w KFC, albo możecie po prostu te nuggetsy dla dzieci, takie mniejsze kawałki zrobić. Zależy, jak sobie pokroicie.
Jak
Jak chcecie, możecie pokroić waszego kurczaka. Ja po prostu kroję w takie kawałki, żeby były mniej więcej jednakowej wielkości, bo będziemy je smażyć i chcemy, żeby po prostu były usmażone. Także chcemy po prostu jednakowe kawałki, na jakiekolwiek je tniecie, ale żeby były jednakowe. Także robimy takie podłużne, a po prostu takie kroję w poprzek. I tak samo to pokroję. Kurczak gotowy, wrzucamy do miski i dodajemy przyprawy. Domowe frytki są gotowe, wrzucamy tutaj na naszą blaszkę. Dodajemy, ja będę dodawać przyprawę do ziemniaków, ale możecie tylko po prostu zwykłą sól. Ok, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Do tego sól, pieprz, pół łyżeczki czosnku, pół łyżeczki papryki słodkiej. Dodamy jedną łyżeczkę papryki słodkiej, będzie lepsze. I pół łyżeczki ostrej papryki cayenne.
I do tego jedna łyżeczka przyprawy do kurczaka. Mieszamy, dodajemy 3 jajka. Zawsze upewnić się, że nie ma żadnych skorupek w jajkach pierwsze, chyba że lubicie, i dopiero wtedy dodajemy je. Rozbełtujemy jajka widelcem. Za apetycznie to nie wygląda, ale nie przejmujcie się. Będzie dobrze.
Do tego dodajemy
Dodajemy, jeżeli możecie, to odstawcie do lodówki na 30 minut. Do tego dodajemy mleko po 30 minutach, jakieś 70 ml. W międzyczasie rozgrzewamy patelnię i lejemy olej. Musi się rozgrzać do 170 stopni i dosyć dużo tego oleju tutaj lejemy, żeby się ładnie nam wszystko usmażyło. Otaczamy kurczaka w mące i mam przygotowany tutaj sobie papierek, żeby tłuszcz obsiąknął z naszego kurczaka. Oczywiście mam tutaj mąkę naszą kurczaczka i czekam taki dobry sprzęcik na naszego kurczaczka. Polecam. Dobry 170 będzie idealnie.
takie
Jakieś 6 kawałków tutaj mamy. Nie ma to jak domowej roboty kurczak KFC. Mamy gotowy kurczaczek KFC w domu. Chrupiący, soczysty, tak jak tutaj widzicie. Naprawdę dobry i warto, warto zrobić ten przepis. Bardzo szybki i prosty.